Program jest współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach pomocy technicznej Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2007-2013, schemat trzeci.
Żeby znaleźć skarby zachodniopomorskiej wsi, nie trzeba kopać głęboko w ziemi. Czasami są one tuż obok nas, choć na co dzień ich nie dostrzegamy. Tak właśnie jest z pojezierzami województwa zachodniopomorskiego i to od nich zaczynamy dzisiejszy program. Michał Kaczmarek, witam Państwa. Pojezierza zachodniopomorskie, mimo iż zachwycają malowniczością, wciąż są niedoceniane w porównaniu na przykład z pojezierzami mazurskimi, które rokrocznie odwiedza kilkadziesiąt tysięcy turystów. Sprawę w swoje ręce postanowiły wziąć lokalne grupy działania, które chcą wypromować w całej Polsce markę Pojezierzy Zachodniopomorskich. Inicjatywa Lider Pojezierza ma na celu zwiększenie turystycznej atrakcyjności naszego województwa.
Mieszkamy na południu województwa zachodniopomorskiego. Województwo zachodniopomorskie znane jest z tego, że mamy morze, mamy piękne plaże, mamy miejscowości nadmorskie, które są niezwykle atrakcyjne. Ale chcemy coś pokazać, że w województwie zachodniopomorskim mamy również inne cudowne, bardzo fajne miejsca. To są pojezierza.
Na Pojezierza Zachodniopomorskie składają się zarówno jeziora, jak i rzeki, takie jak m.in. Ina czy Płonia. Najpopularniejsze pojezierze to Pojezierze Drawskie, ale wrażenie robi także Ińskie, Szczecineckie czy Myśliborskie. Program Lider Pojezierza ma na celu zainteresowanie turystów zmierzających w stronę morza także innymi atrakcjami naszego regionu.
Chcielibyśmy tutaj przyciągnąć naszych potencjalnych turystów, którzy podążają w kierunku morza, zatrzymać ich na pewien czas i pokazać im, że warto spędzić ten 1, 2, 3 dni na Pojezierzu Zachodniopomorskim. Chcielibyśmy zaproponować im coś, czego nie mają nad morzem. Chcielibyśmy im zaproponować pewne emocje, które będą związane z tym miejscem, w którym w danej chwili będą się zatrzymywać.
W zatrzymaniu turystów na więcej niż dobę pomóc mają gospodarstwa agroturystyczne, które będą doskonałą alternatywą dla hoteli i pensjonatów. Po pierwsze drogich, po drugie w sezonie letnim bardzo zatłoczonych.
Ludzie zwykle przyjeżdżając do gospodarstw agroturystycznych oczekują tego spotkania ze zwierzętami, tego bliskiego kontaktu, chociaż naprawdę niekoniecznie przy taką czymś, co przyciąga klientów i gości do gospodarstwa agroturystycznego, są niejednokrotnie sami gospodarze. Bardzo często jesteśmy w stanie wybaczyć jakieś niewielkie uchybienia, natomiast jeśli gospodarze są przyjemni, a jeśli kuchnia jest bardzo dobra, więc klient do nas na pewno wróci.
Działacze inicjatywy Lider Pojezierza zauważają jednak, że ludzie często niesłusznie obawiają się zatrzymać w gospodarstwie agroturystycznym. Stąd tak ważna ich rola w projekcie Lider Pojezierza. Inicjatywa będzie promować piękną naturę, ale także obiekty, w których warto spędzić czas.
I należy pokazywać te gospodarstwa, dlatego że przyzwyczailiśmy się do, mamy takie wyobrażenie, stare wyobrażenie, że agroturystyka to niekoniecznie wysoki poziom, że ludziom bardzo się źle kojarzy agroturystyka i poprzez promowanie i pokazywanie dobrych przykładów powinniśmy udowodnić, że to, o czym my myśląc na przykład i widząc 20 lat temu, to już nie jest ten standard, który obowiązuje na świecie.
Najpopularniejsze pojezierza naszego województwa to pojezierze Drawskie i Ińskie, ale jest ich u nas znacznie więcej. I jak mówią nasi rozmówcy, mamy wszelkie predyspozycje do tego, żeby konkurować z popularnymi w całej Polsce pojezierzami mazurskimi. Inicjatywa Lider Pojezierza zintegrowała lokalne grupy działania wokół wspólnego celu stworzenia jednolitej marki turystycznej, która zasłynie na całą Polskę. Współpraca przebiega świetnie, a jej korzyści mogą być wymierne także finansowo.
Klimat tworzą ludzie i od tego, jaki klimat sobie stworzą wzajemnie, będzie odczuwalny w turystach, czy będą chcieli tutaj przyjeżdżać, czy też nie. A jak dużo turystów tu przyjeżdża, jak turyści są zadowoleni, to i gospodarz jest wtedy zadowolony, bo ma więcej możliwości i pieniędzy z tego.
Bo przecież za każdym turystą idą określone środki finansowe. Im turystów będzie więcej, tym większe będą dochody. Korzyści więc wydają się oczywiste. Pojezierza zachodniopomorskie to zapierające dech w piersiach krajobrazy, możliwość noclegu w gospodarstwach agroturystycznych, odpoczynek od zgiełku miasta lub właśnie odpoczynek aktywny. Inicjatywa Lider Pojezierza zwraca uwagę na możliwości, jakie niosą ze sobą te miejsca. Są tu szlaki kajakowe, szlaki rowerowe, a także możliwość uprawiania m.in. Nordic Walking.
Inna jest forma odpoczynku na pojezierzach, a inaczej się odpoczywa nad morzem. Tutaj się to robi aktywnie, tutaj się obcuje z przyrodą głównie, tutaj się spotyka ludzi i tak naprawdę ma się możliwość uczestnictwa w tym prawdziwym życiu wiejskim, prawdziwym życiu prowincji, którego nie ma na pewno w tej masie ludzkiej i w tym pasie nadmorskim.
Pojezierza zachodniopomorskie mogą więc stać się atrakcją turystyczną. Kto może odwiedzać te miejsca? Turyści z całej Polski, ale także mieszkańcy naszego województwa.
Turysta, który przyjeżdża na tereny tutaj do nas, na Pojezierza, niekoniecznie musi być z daleka. Może być również z tego regionu, bo tak naprawdę nie do końca znamy miejsca, w którym mieszkamy i też odkryliśmy to, co tutaj jest najważniejsze i najcenniejsze.
Nawet mieszkańcy okolic Pojezierza, np. Szczecinieckiego czy Myśliborskiego, często nie zdają sobie sprawy, jak piękne miejsca kryją okolice ich miejsca zamieszkania. Grupa Lider Pojezierza te miejsca odkrywa i proponuje turystom. Ci są zazwyczaj zachwyceni.
Wielokrotnie spotykamy się z ludźmi, którzy przyjeżdżają w kierunku morza, zatrzymują się u nas i mówią: no słuchajcie, to są cudowne tereny, dlaczego my wcześniej na ten temat nic nie wiedzieliśmy? No teraz chcemy im pokazać, chcemy im, oprócz tego, że widzą obraz, to chcemy im do tego dołączyć te emocje, o których mówiłem wcześniej, tak? Czyli chcą przeżyć coś, co będą pamiętali na długo, długo.
Takie inicjatywy jak Stowarzyszenie Lider Pojezierza, które planuje promować w całym kraju markę Pojezierzy Zachodniopomorskich, niewątpliwie należy wspierać. Ich powodzenie przyczyni się do turystycznego rozwoju naszego województwa, a zatem idą środki finansowe. Poza tym to szansa na stworzenie innych atrakcji turystycznych w naszym regionie, które będą zachwycać i przyciągać turystów, bo przecież województwo zachodniopomorskie to nie tylko Morze Bałtyckie. Tymczasem kontynuujemy naszą podróż po gospodarstwach agroturystycznych województwa zachodniopomorskiego. Pierwsze miejsce, do którego chcemy Państwa zaprosić, to gospodarstwo Kania we wsi Kukułowo, niedaleko Kamienia Pomorskiego.
Gospodarstwo Kania istnieje od 2006 roku. To małe i przytulne gospodarstwo, które jednocześnie może pomieścić od 8 do 10 osób. Powstało, gdyż przejeżdżający obok ludzie często pytali o możliwość noclegu.
Z tego względu, że sezon jest bardzo krótki tutaj dla nas nad morzem, przyjeżdżają goście najczęściej latem, powiedzmy lipiec, sierpień. Zdarza się, że są przed sezonem i po sezonie, ale to już jest sporadycznie. Gości najczęściej mamy tutaj z Niemiec. Są też ludzie, którzy zamawiają z Polski, ale można powiedzieć 90% są goście z Niemiec.
Miejsce to cieszy się dużą popularnością ze względu na okolice. Ze wsi Kukułowo jest zaledwie kilka kilometrów do Kamienia Pomorskiego, a stamtąd nad morze już tylko niecałe 10 kilometrów. Turyści odwiedzający kurorty chętnie więc zatrzymują się tutaj.
Wybierają to miejsce ze względu na to, że chcą coś innego. Nie chcą zgiełku, nie chcą mieszkać w zgiełku, nie chcą tej codzienności. Po prostu to jest jakby oderwanie się od tej codzienności. Przyjeżdżają tutaj, jest zupełnie coś innego. Są zwierzęta, może też inne urządzenie niż na co dzień, gdzie mieszkają i to ich też przyciąga.
Cisza, spokój, dobra domowa kuchnia, ale także atrakcje, których w mieście nie zobaczymy. To zalety gospodarstwa Kania. Właściciele hodują zwierzęta i jak mówią, to przyciąga do tego miejsca rodziny. Zarówno konie, jak i daniele robią furorę wśród dzieci. W gospodarstwie hodowane są także daniele. Ich liczba jest tajemnicą nawet dla właściciela gospodarstwa. Zwierząt po prostu nie sposób policzyć.
Pomysł powstał bardzo dawno temu, albo niedawno, 12 lat temu. Nie mogłem spać i włączyłem telewizor i tam akurat były pokazywane daniele, hodowla danieli i tak powstał ten pomysł. Pomysł zrealizowany. Początki były troszeczkę trudne, bo nas straszono, że nam tu zrobią krzywdę albo kłusownicy danielom zrobią, ale wszystko okazało się nieprawdą. Rozwijają się i żyją bardzo spokojnie i zdrowo na naszym terenie.
Daniele więc były tu zanim powstało gospodarstwo agroturystyczne. Właściciele nie ukrywają, że to właśnie zwierzęta cieszą się największą sympatią turystów i są największą atrakcją ich gospodarstwa, ale nie jedyną atrakcją.
Karmienie zwierząt robimy latem, tak, Danieli, koni, spacery z psami. Zdarza się, że też przejazdy bryczką, mamy bryczkę, ale to jest na życzenie gości. Wspólne ogniska, wspólne biesiadowanie z gośćmi. I goście bardzo, bardzo często łączą pobyt u nas z wyjazdami też nad morze.
Gospodarstwo agroturystyczne Kania we wsi Kukułowo obok Kamienia Pomorskiego to kolejny dowód na to, jak fundusze unijne zmieniają polską wieś. Dzięki dotacji z programu rozwoju obszarów wiejskich państwo syczewscy wyremontowali i zaadaptowali poddasze tak, by mogli tam mieszkać turyści. Wyposażyli dom w sprzęt niezbędny do prowadzenia gospodarstwa. To miejsce niewątpliwie warto odwiedzić. Tymczasem przenosimy się o ponad 120 km do kolejnego gospodarstwa agroturystycznego. Kolejny przystanek naszej agroturystycznej podróży to gospodarstwo Farma Zdrowia we wsi Brzuski niedaleko Nowego Warpna. Gospodarstwo to łączy tradycyjną agroturystykę z nowoczesnymi metodami odpoczynku, takimi jak sauna czy siłownia. Gospodarstwo agroturystyczne Farma Zdrowia to ośrodek, który proponuje nam szereg atrakcji, rozpoczynając od noclegu, domowych posiłków czy możliwości spacerowania po pięknych okolicach, kończąc na jeździe konnej czy żeglowaniu. Gospodarstwo to jedno z najstarszych gospodarstw naszego województwa. Gości zaczęło przyjmować już w 1996 roku. Na początku miejsc noclegowych było niewiele, teraz gospodarstwo jest wysoko rozwinięte. Przybywają tu głównie kolonie i wycieczki zorganizowane.
W tej chwili mamy 20 miejsc noclegowych. Generalnie one są przygotowane pod młodzież, więc te pokoje nie mają jakiegoś standardu takiego hotelowego, bo dzieci niszczą. No i one praktycznie są przez całe wakacje, ferie zimowe, ferie letnie. Ale też organizujemy dla ludzi dorosłych, starszych. W tej chwili żeśmy chcieli wejść w taką turystykę aktywną.
Aktywną to znaczy pełną sportowych atrakcji, takie jak wspomniane wcześniej żeglowanie, jazda konna, czy na przykład nordic walking czy kolarstwo. Na obiekcie znajduje się również sauna i siłownia. Wszystko to w otoczeniu pięknej zieleni i zaledwie kilku kilometrów od położonego nad Zalewem Szczecińskim Nowego Warpna.
Atrakcje okolic, no jest tutaj wiele atrakcji i dla różnorodnych turystów. No, jedną z naszych takich atrakcji głównych, od którą się zaczęło, jest jazda konna. Więc mamy konie, okolica jest przepiękna, jest szlak konny wyznaczony, jest bliskość granicy, możliwość jej przekraczania. Dla rowerzystów jest tutaj, no u nas może te ścieżki rowerowe są jeszcze nie do końca, natomiast nie ma tu takiego dużego ruchu, więc można spokojnie tymi drogami, które są, się przemieszczać.
Gospodarstwo agroturystyczne Farma Zdrowia jest zaangażowane w działanie na rzecz wsi Brzuski. To tutaj mieści się siedziba Stowarzyszenia Brzuski w Europie, która wspólnie z gospodarzami realizuje wiele projektów dla dzieci i młodzieży. To powoduje, że gospodarstwo tętni życiem zarówno w sezonie, jak i poza nim. Stowarzyszenie Brzuski w Europie bardzo pochlebnie wyraża się zarówno o gospodarzach, jak i samym miejscu.
Gospodarstwo udzieliło nam tutaj lokalu schronienia. Jesteśmy tutaj też na jego terenie. Organizujemy projekty tutaj z jednej prostej przyczyny. Fundacja ma na celu działania lokalne, wspieranie miejscowych. Tutaj organizujemy najczęściej, nie tylko, bo są zajęcia czy noclegi, także są w innych miejscach. Jednak tutaj mamy najlepszą bazę. Mamy konie, mamy noclegi, mamy wyżywienie.
Kilka lat współpracy to szereg inicjatyw, które zakończyły się sukcesami.
Tych projektów było już kilkanaście czy kilkadziesiąt, <laughs> także dużo byłoby wymieniać, ale tak głównie tematycznie to są warsztaty, wakacje dla dzieci, dla młodzieży, najczęściej jeździeckie albo na przykład fotograficzne jeździeckie. Mamy też warsztaty tematyczne związane z wydarzeniami w roku, na przykład warsztaty wielkanocne.
Niektóre gospodarstwa agroturystyczne w sezonie zimowym przestają przyjmować gości. Zupełnie inaczej jest w gospodarstwie Farma Zdrowia. Tutaj nawet w sezonie jesiennym i zimowym odbywają się jednodniowe warsztaty, a w ferie zimowe przybywają tu zorganizowane grupy turystów. Duże wrażenie na gościach przybywających do gospodarstwa robi hodowla koni czy atrakcje związane z infrastrukturą miejsca. Teraz zobaczmy dom. Miejsce, w którym nocują goście, to starannie wyremontowane i zaaranżowane przez właścicieli gospodarstwo. Łączy elementy nowoczesności z antykami.
Ten dom ma ponad 200 lat, czyli jeszcze został wybudowany w 1800 roku. Remontując go, odkryliśmy tutaj wiele interesujących rzeczy, różnych niszek, zakamarków. No i wszystkie te rzeczy chcieliśmy zostawić i żeby zostały w tym domu, a jednocześnie w nie komponować całą nową technikę, czyli łazienki, świetną kuchnię, zmywarki, ale wszystkie elementy, które dało się zachować, zostały zachowane, czyli stare belki, które mają ponad 200 lat, cegły. Także tutaj naprawdę wiele, wiele, wiele rzeczy jest ze starego domu.
Gospodarstwo agroturystyczne Farma Zdrowia we wsi Brzuski jest doskonale położone. Jest blisko zarówno atrakcyjnego turystycznie Nowego Warpna, jak i miasta Szczecin. Brzuski od centrum Szczecina dzieli zaledwie pół godziny drogi samochodem. Inna zaleta to także bliskość do granicy niemieckiej. Co o gospodarstwie mówią przebywający tam turyści?
Myślę, że im się podoba, no bo miejsce i okolica jest bardzo ładna, no i przede wszystkim jest bliskość dużego miasta. To jest 40 minut i jesteś na wsi, jesteś w lesie i to można nawet w piątek po południu po pracy się zabrać, przyjechać, ognisko sobie zrobić, grilla, obiad zamówić i posiedzieć sobie nawet do wieczora i o 8 wrócić do domu.
Możliwość rozwoju tego miejsca była możliwa dzięki wsparciu Unii Europejskiej i środkom z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2007-2013. Pieniądze pomogły uczynić gospodarstwo miejscem turystycznie atrakcyjnym i nowoczesnym.
Po tym dofinansowaniu mogliśmy zrobić tutaj dużą modernizację domu, założyć centralne ogrzewanie, bo wtedy były piece kaflowe, rozbudować go trochę, dokupić różnego sprzętu i sportowego, i rowery żeśmy dokupili i dokupiliśmy, mamy żaglówkę, która też jest z tych funduszy i też korzystamy. W tym roku żeśmy mieli super taki rejs rowerowo-żaglowy.
Jak więc widać, atrakcji tu nie brakuje. Gospodarstwo agroturystyczne Farma Zdrowia warto odwiedzić. W ciągu ostatnich tygodni pokazaliśmy Państwu, że agroturystyka to wspaniała przygoda i warto brać ją pod uwagę, planując urlop czy wakacje, bo gdzie znajdziemy miejsca, w których w ciszy i spokoju będziemy mogli cieszyć się wolnym czasem z dala od szumu codziennych spraw i zgiełku miasta? To, jak wygląda zachodniopomorska wieś i ile skarbów ma do zaoferowania, to także zasługa Unii Europejskiej i Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2007-2013. Warto o tym pamiętać.
Program jest współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach pomocy technicznej Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2007-2013, schemat trzeci.